Niewiarygodny wyczyn Roberta Lewandowskiego. Zapraszam Was do dalszej części materiału. Przy okazji wpadnijcie na nasze Instagramy, link macie w opisie.
Robert Lewandowski w trwających rozgrywkach La Liga ma na swoim koncie już dwadzieścia goli i dwie asysty i prowadzi w klasyfikacji strzelców Ligi Hiszpańskiej. Ma trzy bramki przewagi nad drugim w tym zestawieniu Kylianem Mbappé. Jeżeli Polak zostanie w obecnym sezonie królem strzelców, to może przejść do historii. Kapitan naszej reprezentacji stoi przed wielką szansą. Gdy sezon Ligi Hiszpańskiej dobiegnie końca, Robert Lewandowski będzie miał trzydzieści sześć lat i dziewięć miesięcy, to sprawi, że Polak może zostać trzecim najstarszym graczem w historii, który zostanie królem strzelców najważniejszych lig na świecie. Najstarszym zawodnikiem, który został królem strzelców w głównych ligach, był Luca Toni. Włoski napastnik miał trzydzieści osiem lat, gdy występował w Hellasie Verona w sezonie dwa tysiące czternastym przez dwa tysiące piętnaście. Drugi w tym rankingu jest Ferenc Puskás z sezonu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego przez tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty, kiedy miał trzydzieści siedem lat. Lewandowski wpisał się na listę strzelców w ostatnim meczu Barcelony z Rayo Vallecano i dzięki temu został siódmym najstarszym strzelcem gola w rozgrywkach Ligi Hiszpańskiej. Przed nim w tym sezonie jeszcze czternaście meczów La Ligi. W swoim pierwszym sezonie w Barcelonie Lewandowski strzelił dwadzieścia trzy gole i okazało się to wystarczające do zostania królem strzelców ligi. Wiele wskazuje na to, że w obecnych rozgrywkach ta liczba będzie większa.